Dzwoń już teraz zero siedemset siedemdziesiąt cztery osiemset sześć. Tu poznasz super dziewczyny, które rozbawią cię do łez. Tutaj zabawa nigdy się nie kończy. Zadzwoń zero siedemset siedemdziesiąt cztery osiemset sześć. Będziesz tu zawsze wracał. Tak miło można porozmawiać tylko tutaj. Być może ona czeka właśnie na ciebie. Pamiętaj zero siedemset siedemdziesiąt cztery osiemset sześć. Tylko tu poznasz fajne, odlotowe towarzystwo. Kasia figura.
Tom Selleck w serialu Magnum. Porywająca akcja. Zagadki i zaskakujące rozwiązania. Amerykański serial sensacyjny. Magnum. Od poniedziałku do piątku o osiemnastej. Zaklinacze wyobraźni. Twórcy kina podpatrzeni przy pracy. Jakich metod używają, by przyciągnąć naszą uwagę? Popatrzmy na ręce czarodziejom planu, a przekonamy się, że to pomysłowość, a przede wszystkim oddanie wielu ludzi tworzy ten niezwykły świat iluzji. Magia kina. Serial dokumentalny. W środę o dwudziestej trzeciej.
Co się tak gapisz? Nie widziałeś nigdy gadającego drzewa?
Hello, Annalie?
Roztrzepana, ale urocza. Kiedyś była policjantką. No cóż, ponura atmosfera komisariatu to nie dla niej. Musi mieć więcej niezależności, aby naprawdę mogła być sobą i śmiało podejmować kolejne wyzwania. A wtedy lepiej zejść jej z drogi. Imogen Stubbs w serialu sensacyjnym Anna Lee w czwartek o dwudziestej. Bar Widmo. Lindsay Frost i Jack Coleman w nowym serialu. W koszmarnej kawiarence rzeczywiste zdarzenia mieszają się z marzeniami i majakami bohaterów. Sensacyjne wątki z realnego i ponadrealnego świata. Postacie i przedmioty, które przekraczają cienką granicę dzielącą tę i tamtą stronę. Bar Widmo. W czwartek o dwudziestej drugiej.
Opowieść o człowieku, którego los rzucił poza obszary cywilizacji. jedenastego lipca o dwudziestej Tarzan na Manhattanie. Odpowiedz na pytanie. Gdzie wychował się legendarny Tarzan? Na Manhattanie? W Londynie? Czy w dżungli afrykańskiej? Weź udział w naszej zabawie. Zadzwoń pod numer zero siedemset siedemdziesiąt cztery dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. Do wygrania dziesięć tysięcy złotych. Rozwiązanie konkursu po emisji filmu.